I trafiliśmy do kolejnej sztolni. Sztolnia ta nazywana jest sztolnią studencką ze względu na historię, jaka tutaj miała miejsce jakiś czas temu. Historia ta już była opowiadana przez kilku grotołazów, kilku eksploratorów. Także ja nie będę się tutaj zbytnio powtarzał. Tutaj mamy żyłkę mlecznego opalu. No i grubość to powyżej 2 cm. No niestety nie zabrałem dzisiaj ze sobą żadnego młotka. No, praktycznie każdy opal cieszy. Tutaj ta żyła troszeczkę zrobiła się grubsza. No ale my schodzimy tam na dół. Co do jej nazwy. Sztolnia studencka, ze względu na to, że weszło do niej kiedyś kilku studentów, którzy, teraz nie pamiętam, czy zostali tutaj odcięci od wyjścia, czy przydarzyło im się coś innego. W każdym razie coś nie uniemożliwiło im wyjście z tego obiektu. No i byli zmuszeni tutaj koczować kilka dni bez jedzenia, bez wody. Ale z tego co wiem, wszystko skończyło się dobrze i studenci stąd wyszli i przeżyli tą przygodę. Tam w oddali jest jakiś prześwit światła. Ciekawe, co to jest.
Tak wygląda wylot z tej sztolni. No a my będziemy poruszali się w jej głąb. Oczywiście przyglądając się tutejszym skałom i innym rzeczom, jeżeli uda nam się coś ciekawego wypatrzeć. Jakiś duża ćma. Tam przy wejściu widziałem jednego pajączka, takiego dosyć dużego. Nie wiem, czy to akurat ten pajączek, który tak mocno kąsa, którego ugryzienie jest prawdopodobnie bardzo bolesne i wystrzegają się go wszyscy eksploratorzy i grotołazi. Jakiś nawiert i żyłki magnezytu i zasypane odgałęzienie, które odbija tutaj w lewo. Zobaczcie, taki dosyć spory tutaj jest ten obryw skalny. No, część tych skałek na stropie jest taka luźna, także wolałbym tego nie dotknąć, żeby nie osypało mi się na głowę. Stary, zardzewiały gwóźdź. Żyła chalcedonu.
Tutaj ten chodnik się troszeczkę obniża i jesteśmy zmuszeni przykucnąć i z pozycji klęczącej, która jest bardzo wyczerpująca. No i dobrze mówiłem, tutaj jest jakiś wlot światła. To jest to jakiś szyb, pionowy szyb. No, o istnieniu tego nawet nie wiedziałem. Zobaczcie, tutaj nawet wyrosło jakieś drzewo, które praktycznie wychodzi na powierzchnię. Wysokość tego szybu to około 7-8 metrów. Pionowy szyb schodzący do sztolni studenckiej. No i tutaj jest kolejne odbicie. Będę musiał klęknąć. No i tam na końcu najprawdopodobniej jest kolejny szyb, bo tam też dochodzi światło z zewnątrz. Spróbujemy za chwilkę tam zajrzeć, ale najpierw może pokażę wam coś takiego. No, moim <laughs> zdaniem jest to fajna rzecz. Zawsze to jakieś ciekawe znalezisko. Fragment szyny. Może uda mi się wam to jakoś lepiej oświetlić. Szyna kolejki wąskotorowej. Fragment o długości około 25 cm. Tutaj kolejna jakaś metalowa rurka. Myślę, że ta szyna będzie ciekawą pamiątką z tej sztolni, więc ją zabierzemy w drodze powrotnej. Czyli idziemy prościutko. To tutaj to fragment jakiejś beczki, metalowej beczki.
Zobaczcie, jak ładnie wyglądają pajęczynki, które są pokryte kroplami wody. Tutaj akurat ta część sztolni jest, jej skały są właśnie namoczone dużą ilością tej wody. W tych dalszych częściach widać, że ten chodnik troszkę się tutaj powiększył. W tej części mogę już stanąć i poruszać się na stojaka. No, sztolnia, jak widać, jest dosyć dużym obiektem, bo jest tutaj kilka tych bocznych odgałęzień, bocznych chodników. Kolejny, który idzie w lewo. Ale my podążamy cały czas prosto. No i jakaś głęboka dziura. A co zauważyłem z daleka, to to, co znajduje się tutaj na podłożu. Są to pozostałości po belkach. Po belkach z kolejki wąskotorowej, jaka tutaj wjeżdżała i wyjeżdżała z tej góry. Ja przyglądam się cały czas tym skałkom, bo chciałbym znaleźć tutaj jakieś fajne, większe odsłonięcia chryzoprazów. Tutaj jest jakaś żyła, ale bardzo słabo widoczna. Jakiś rodzaj mchu albo porostów. Tutaj mamy ślady skuwania tej skały. Zobaczcie. Mam nadzieję, że to wszystko będzie widoczne. No tutaj się znajduje już taka duża komora. A dalej jakieś drzwi. No i jakieś świeże metalowe uchwyty, które najprawdopodobniej służyły komuś do zejścia, do przyczepienia lin. Przypuszczam, że zaraz tutaj zobaczę jakiś szyb, który schodzi tutaj troszeczkę niżej.
Tutaj jest to wejście i ciekawy but. Wejście zbudowane z cegieł. Metalowy zawias z drzwi, które tutaj kiedyś się znajdowały. Jakaś płachta. No i zobaczcie, szyb, który schodzi tutaj w dół. To chyba tam utknęli ci studenci. No echo tutaj jest niesamowite. Będę musiał uważać, żeby tutaj się nie ślizgnąć. Spróbuję przyświecić troszkę na dół. No ale obawiam się, że nie dojrzę tutaj dna tego szybu. To, co zauważa moje oko, to jest jakieś, nie wiem, 8 do 10 metrów głębokości. No jest troszkę tych uchwytów metalowych zamocowanych na tych ścianach. No my oczywiście tam nie zejdziemy, bo kompletnie nie jesteśmy przygotowani na tego typu zejścia. A ogólnie to też nie leży w naszej tradycji. Być może kiedyś nastanie taki dzień, że będziemy eksplorować troszeczkę bardziej te wszystkie sztolnie, szyby i inne obiekty kopalniane znajdujące się w głębokich częściach gór i nie tylko gór. No i co, będziemy chyba powoli odbijać i zmierzać do tych bocznych chodników, które mijaliśmy po drodze. Na tych ścianach niestety nie znalazłem tutaj zbyt wielu ciekawych rzeczy. Są one tutaj zwietrzałe, a ten magnezyt, który tutaj się pojawia, no to także nie wygląda on zbytnio ciekawie. Te pozostałości po tych belkach, które znajdowały się pod torami, widoczne są tutaj na ziemi. No i my skierujemy się do tego bocznego odnóża. No cholernie mam dzisiaj duży problem z oświetleniem. Mam nadzieję, że chociaż część z tego materiału, dzisiejszego materiału filmowego, będzie chociaż troszeczkę widoczna. No tutaj jakiś fragment opalowej żyłki.
Tutaj jakieś błotniste nacieki. No to odnóże wygląda troszkę ciekawiej. Widoczne też fragmenty skał, które osypywały się tutaj ze stropu. Nie wiem, czy sztolnia kiedyś nie była zalana, głównie ze względu na te porosty, które wcześniej znalazłem w tym prostym chodniku. Bo tego typu porosty najczęściej znajdują się właśnie w takich obiektach zalanych. No a tutaj, to co widzimy tutaj, nie wiem, czy to akurat będzie widoczne, to jest minerał zwany chryzotylem, taki włóknista forma. No w samych szklarach tych minerałów zostało stwierdzonych bardzo dużo. Grubo ponad 100. Także naprawdę jest w czym wybierać. Trzeba mieć tylko szczęście do tego, aby coś znaleźć. Tutaj, jak się nie mylę, to mamy też jakieś takie metaliczne narośla, przypominające troszkę hematyt, ale nie jestem do tego przekonany. No tych żyłek jest tutaj troszkę więcej i są one w troszeczkę lepszym stanie. Znowu przypadek chryzotylu. Tutaj będziemy poruszać się troszkę powoli, po to, żeby sfilmować jeszcze coś ciekawego, jeżeli uda się znaleźć. Ślady kłuć w ściany w tą stronę i w tą stronę. Tutaj mogę Wam pokazać troszeczkę większą ilość tych śladów, które tutaj praktycznie widnieją na całej długości stropu. Zobaczcie. No jest tego tutaj bardzo dużo.
Prawdopodobnie doszliśmy do końca tego chodnika. Nie mylę się. No ale jak widać, jakieś minerały udało nam się tutaj zaobserwować. W tym miejscu zakończono wydobycie. Ze względu na to, że te żyły, które tutaj się znajdują, to już nie są tak bogate, jak sądzono. No cóż, idziemy dalej. Spróbujemy się przecisnąć przez te wąskie chodniki, które także odbijały z tego głównego tunelu. No dodam szczerze, że kręcenie filmów w obiektach takich jak sztolnie, czy szyby, czy inne podziemia, tak szczerze mówiąc, jest bardzo trudne i wymaga jakiegoś tam zaawansowania, czy nawet jakiegoś doświadczenia, głównie ze względu na sposób oświetlania tych obiektów, jak i sposób samego filmowania. Najlepiej, jeżeli ma się jakąś osobę do pomocy, która na przykład oświetla, oświetleniowca. Spróbujemy tutaj wcisnąć tylko głowę i zobaczyć, co jest dalej. No chyba niewiele tutaj też jest zasypane. Jedno z tych odnóż. Zerkniemy na ściany, czy nie ma jakichś żyłek. No i myślę, że przeciśniemy się tam do tego drugiego szybu. No i wciskamy się na leżaka.
Muszę uważać, żeby nie dotknąć tutaj tego stropu, bo to, co wspomniałem wcześniej, jest tu dużo takich luźnych skał. No ale w tej części tu już znowu możemy się wyprostować. Kolejny metalowy uchwyt, prawdopodobnie pochodzący z drzwi. No kilka tych żyłek tutaj było. Zostały one wybierane. Tutaj kolejna taka gruba żyła białego magnezytu. No i cóż, mamy tutaj wyjście. Chyba nawet wiem jakie, ale ze względu na to, że zostawiliśmy tam w tyle naszą pamiątkę, naszą szynę z kolejki wąskotorowej, to jeszcze raz po nią się wrócę. Pamiątka uratowana. No a my wychodzimy całkiem innym wyjściem, którego nie znałem, które znajduje się po drugiej stronie tych skałek. Zejdę troszkę tutaj na dół. No i znaleźliśmy się w lasku po drugiej stronie tego wzniesienia. Zobaczcie. Ciągle znajdujemy się na terenie kamieniołomów. No jest to bardzo duży obszar. I też, żeby go dokładnie tutaj zwiedzić, najlepiej poświęcić jakieś 2 dni na to.